Penetrację wód przybrzeżnych umożliwił człowiekowi akwalung. Wyposażeni w sztuczne płuca płetwonurkowie coraz śmielej zapuszczają się w niedostępny do niedawna żywioł. Zamieszkujący opuszczoną muszlę krab pustelnik cudzym pancerzem chroni przed wrogami miękki, a przez to wystawiony na niebezpieczeństwo odwłok. Również osiadły tryb życia prowadzą gąbki, których całe kolonie spotkać można na dnie Adriatyku w pobliżu jego brzegów. Przez pory na powierzchni ich ciała przepływająca woda dostarcza gąbkom tlenu i pożywienia. Przyroda dąży do równowagi, ale nie łudźmy się, że to, co bezmyślnie zniszczymy, naprawią pracowite kraby, naturalna służba sanitarna morza.